Mały Fabio był dzieckiem nieśmiałym i spokojnym. Uczył się na tyle, by przejść z klasy do klasy. Zbierał karty telefoniczne. Miał ich na razie zaledwie 21. W domu był posłuszny i zachowywał się grzecznie wobec dziadków i sąsiadów. A jednak jego mamusia była zaniepokojona. Obserwowała dzieci powracające do domu ze szkoły. Jej Fabio był zawsze sam. Inni tworzyli grupę, rozmawiali, śmiali się. Również Fabio odczuwał pewien smutek. Nie miał prawdziwego przyjaciela. Pragnął mieć choćby jednego, ale nie wiedział, jak go zdobyć. W szkole stał zawsze gdzieś w głębi, niczym mapy geograficzne. Miał ochotę opowiadać o zadziwiających wydarzeniach, ale nie potrafił. Zauważył, że chłopcy, którzy grali w piłkę, byli podziwiani przez kolegów. Przede wszystkim słuchano ich. Przechodzili śmiało przez korytarz, głośno rozprawiali, okraszali wypowiedzi przekleństwami. Wreszcie i on zdecydował się wkroczyć do akcji. Pewnego ranka udało mu się wkręcić do drużyny piłkarskiej. Został przydzielony do obrony. Z całych sił włączył się do gry, ale zawsze zbyt późno dochodził do piłki. Jedynie raz piłka skierowała się ku niemu. Przymierzył się i z uwagą kopnął z całej siły, ale chybił. Rozmach spowodował, że okręcił się wokół siebie i upadł na ziemię. Niezdara! Taki był najmniej złośliwy komentarz, jaki usłyszał wśród śmiechu kolegów. Wstał ze łzami w oczach i schronił się w klasie, czekając na lekcję. Szedł do domu, jak zwykle na końcu grupy. Zaciskał usta, by nie pokazać mamusi całego swego smutku. Automatycznie, jak to robił, zawsze spojrzał na skrzynkę do listów. Zamiast zwykłych reklam w skrzynce znajdowała się mała, biała koperta. Fabio otworzył skrzynkę i wziął list. Był adresowany właśnie do niego, do Fabia. Nic poza tym. Po raz pierwszy otrzymał list wyłącznie do siebie. Otworzył go z bijącym sercem. Całe dwie linijki napisane niebieskim atramentem. Czy jest ci potrzebny trener? Przez cały wieczór myślał tylko o tym. Przed zaśnięciem jeszcze raz przeczytał bilecik. I to jeszcze jak bardzo, wyszeptał.
Następnego dnia znalazł inny list, znów napisany niebieskim atramentem. Obejdź 2 razy park w ciągu 15 minut. Podpis brzmiał: Twój trener. Odrobił lekcję w błyskawicznym tempie. Włożył buty gimnastyczne i pobiegł do małego parku. Patrząc na zegarek, zaczął biec. Potrzebował 17 minut za pierwszym razem. Odpoczął na ławce i powtórzył bieg. 16 minut. Bolały go łydki i kolana, ale ciągle powtarzał bieg. Za piątym podejściem udało się. Siadł na trawie, dysząc jak stary astmatyk. Był szczęśliwy jak nigdy dotąd. List, jaki znalazł następnego dnia, mówił tylko: wydłuż krok i trzymaj głowę wysoko. Pobij swój rekord o 10 sekund. Twój trener. Fabio posłuchał, chociaż nie myślał nigdy, że tak trudno jest polepszyć o 10 sekund swój poprzedni wynik. Po 2 miesiącach mógł dwukrotnie obiegać park w ciągu 10 minut. Matka ciągle była zaniepokojona. Nie mogła zrozumieć manii Fabia, polegającej na biegach. Dlaczego nie oglądasz trochę telewizji? Mówiła. Dawniej lubiłeś to tak bardzo. Gdy spróbował zagrać w piłkę na podwórzu szkolnym, udało mu się dopaść piłki wiele razy. Zaczął być pewniejszy siebie, ale ciągle pozostawał problem najważniejszy. Jednak nie mam przyjaciół, myślał usilnie idąc do domu. W skrzynce pocztowej znalazł znów liścik od niewidzialnego trenera. Musisz sam zacząć, napisał. Następnego dnia zapowiedział matce, że przygotuje kartki na Dzień Świętego Walentego dla wszystkich kolegów z klasy. Matkę zabolało serce. Jednak postanowiła pomóc synowi. Kupiła papier, klej i kolorowe kredki. Przez 3 tygodnie Fabio co wieczór przygotowywał kartki na Dzień Świętego Walentego. Nadszedł wreszcie ten dzień. Fabio był pełen emocji. Zabrał kartki, włożył do torby i popędził. Matka postanowiła upiec jego ukochane ciasteczka, by po powrocie do domu znalazł je jeszcze ciepłe. Wiedziała, że w szkole rozczaruje i w ten sposób chciała mu ulżyć w bólu.
Przykro jej było, wiedziała bowiem, że syn nie otrzyma wielu kartek, może nawet żadnej. Po południu przygotowała ciasteczka oraz mleko. Gdy usłyszała dzieci na podwórzu, popatrzyła przez okno. Wracały, śmiejąc się i baraszkując. Jak zawsze na samym końcu Fabio. Szedł szybciej niż zwykle. Matka oczekiwała, że wybuchnie płaczem, gdy tylko wejdzie do domu. Nie miał niczego w ręce i gdy otwarła drzwi, łzy napłynęły jej do oczu. Mamusia przygotowała ci ciasteczka i mleko, powiedziała, ale on prawie nie słyszał jej słów. Przeszedł szybko z rozpaloną twarzą i powiedział tylko: ani jednego. Matce zamarło serce. Potem chłopczyk powiedział: nie pominąłem ani jednego kolegi. W powietrzu dał się słyszeć gwizd. Niewidzialny trener pochwalił Fabia. Chłopak uśmiechnął się. To będzie tylko kwestia czasu. Zobacz, że Fabio chce stać się bardziej dojrzały. Napotyka na trudności, normalne dla tego okresu. Ale trzeba wyjść z małego świata rodzinnego i zaprzyjaźnić się z rówieśnikami. Trzeba wystawić siebie na próbę, aby zrozumieć własną tożsamość.